Jeśli oglądacie ten film, to zapewne zapoznaliście się z fabułą tej ostatnio bardzo popularnej gry pod tytułem Poppy Playtime. Mimo że zapewne znasz już tą grę, to jestem niemal pewny, że są również rzeczy, których nie udało ci się zauważyć. Więc hej, cześć, witajcie, z tej strony Kxawi, a dziś zaprezentuję wam 10 ciekawostek o Poppy Playtime. Jeszcze przed rozpoczęciem tego filmu chciałem poprosić cię, drogi widzu, o zostawienie subskrypcji, bo bardzo chciałem dobić 1500 subów do końca roku, a tak naprawdę liczy się każdy pojedynczy widz. Dlatego dobra, ja nie będę już dłużej przynudzał i zapraszam was do oglądania. Zapewne zdajecie sobie sprawę z istnienia takich zabawek jak chociażby Huggy Wuggy, Kissy Missy czy nawet Poppy. Jednak pewnie nie wiecie o tym, że w trakcie gry możemy zaobserwować na ścianach pewne rysunki, które przedstawiają inne zabawki, z którymi najprawdopodobniej przyjdzie nam się zmierzyć w przyszłych chapterach. Wszystkie zabawki w fabryce mają w sobie jakąś namiastkę człowieka. Może to być na przykład świadomość lub chociażby organy. Dlatego biorąc to pod uwagę, to Huggy Wuggy po swoim spektakularnym upadku w chapterze pierwszym może nigdy już nie powrócić, ponieważ wyraźnie widzimy, że krwawi, co musi świadczyć o obecności układu krwionośnego w jego ciele. A idąc tym tokiem myślenia, to jeśli ma w sobie jakieś ludzkie narządy, jest wysoka szansa na to, że nie przeżył takiego upadku. No bo nie oszukujmy się, chyba żaden człowiek nie przeżyłby upadku z takiej wysokości. Reklama Vintage Poppy puszczona z tyłu ujawni nam kilka ciekawych rzeczy na temat domniemanej fabuły gry. Mimo że według wielu osób może to być tylko zbieg okoliczności, to po puszczeniu od tyłu reklama ta przedstawia nam zdania mówione przez Poppy w języku angielskim, takie jak na przykład wypuść mnie, będziemy zabijać ludzi i tak dalej. Swoją drogą, czy chcielibyście, bym nagrał o tym osobny film? Jeśli tak, to piszcie w komentarzu. Zanim doszło do zniknięcia wszystkich pracowników fabryki, to Playtime Corporation bardzo szczyciło się nie tylko inteligentnymi zabawkami, ale również systemem bezpieczeństwa, który był w większości oparty na czujnikach ruchu. Owe czujniki, zaraz po wykryciu, że tak powiem, nieoczekiwanego ruchu, miały od razu wzywać policję. Mimo to, gdy poruszamy się po lokacji w chapterze pierwszym, to żadna policja nie przyjeżdża, co mogło być spowodowane obecnością pracowników w formie zabawek, które z jakiegoś powodu nie chciały, aby po wtargnięciu człowieka została powiadomiona policja. Najpewniej już dawno założyliście, że Poppy Playtime jest bardzo podobne do takich gier jak Five Nights at Freddy's, Bendy and the Ink Machine czy nawet Five Nights at Candy's. Jest tak, ponieważ jedna z osób odpowiedzialnych za tę grę, znana również jako Isaac Christopherson, będąc fanem owych gier, zainspirowała się owymi utworami. Według wielu osób, które prawdopodobnie znają tą grę 1000 razy bardziej niż ja, to nasz bohater, którym sterujemy w chapterze pierwszym, może nie być człowiekiem, a właściwie to zabawką. Teoria ta opiera się mniej więcej na tym, że mimo iż nosimy na sobie GrabPack, który na 100% jest dość ciężki, to z lekkim problemem jesteśmy w stanie uciekać po wentach przed bardzo zwinnym i szybkim Huggym Wuggym. Można do tego jeszcze dopowiedzieć, że posiadamy możliwość upadku z dość sporej wysokości, lecz nawet jeśli to zrobimy, to zazwyczaj skończy się to tylko lekkimi problemami z widzeniem. Jak sądzicie, ta teoria jest prawdopodobna? Możecie napisać swoje zdanie w komentarzu. Istnieje teoria, według której samo Playtime Corporation miałoby tworzyć zabawki w celu ukrycia i opłacenia swojego prawdziwego celu, jakim miałby być domniemany sposób na nieśmiertelność.
Przy okazji wyjaśnia nam to jedno z pytań, jakim jest to, że niby czemu dobrze prosperująca firma produkująca zabawki nie mogłaby po prostu robić dalej tego, co robiła, tylko zaczęła tworzyć jakieś zabawkowe potwory. No nie wiem jak dla was, ale jak dla mnie wytłumaczenie, że chcieli tylko, żeby klienci byli bardziej zadowoleni z ich usług, jest trochę naciągane. Kojarzycie może Isaaca? Wspomniałem o nim już w tym filmie, ale wracając do tematu, to Christopherson 7 września tego roku na Kickstarterze zorganizował zbiórkę na stworzenie dobrze wam już znanej gry. Zakończyła się ona niecały miesiąc później, bo już 5 października i udało mu się zebrać 222 dolary z aż 45 tysięcy, do których dążył. Pieniądze na ten cel przeznaczyło 16 osób i 7 imion spośród tych dobroczyńców znalazło się w napisach końcowych gry. W każdej grze są glitche i najlepiej jest wtedy, kiedy nie psują one jakoś bardzo gry i można się z nich pośmiać. Właśnie z takim rodzajem glitcha możemy się spotkać, grając w Poppy Playtime. Naprawdę nie wiem, jak to opisać, ale w tym momencie, który właśnie widzicie na ekranie, Huggy wygląda, jakby, nie wiem, skampił się pod przedszkolem w krzaku i czekał, aż pojawią się jakieś dzieci. Wracając już do owych glitchy, to tutaj mamy możliwość wyjścia za mapę i pozwiedzanie sobie jej od zewnątrz. Niestety w przeciwieństwie do glitcha z Huggym, po zrobieniu tego możemy bardzo łatwo umrzeć. Więc dobrze, to by było już na tyle. Bardzo dziękuję wszystkim osobom, które dotrwały do końca. Jeśli wam się spodobało, to mam nadzieję, że w jakiś sposób docenicie moją pracę. Dlatego cóż, ja nie będę już dłużej przynudzał. Życzę wszystkim miłego dnia lub nocy i żegnam.